Nasza pierwsza piaskowa rybka.
Dziś
W dół huknął 7 na godzinę. W górę nie chciały dwa razy.
nieduża ryba,
A co, nieduża, ale piękna, no. Tak jak chciałeś.
ale
Jeszcze w dół, kurde. No, nieduża, ale kurde, jest wyskokowa, ty.
bardzo waleczne takie, no. Tylko płytko, nie?
2-2.
Patrz, i pod ponton.
Jakby nie był.
Taki zasięg. Ale fajnie walczy się na tej
Łe. <laughs> Rehabilitacja.
rehabilitacji.
O, słyszę, jak po pontonie jeździ. Zaraz Marcel uwielbia przebijać mi ponton. Takimi szmaciarzami metrowymi. Ojej, a ty. O Jezu, nie tykam tego. Nie tykam tego. Poczekaj, <laughs> jaki z koblem idzie.
Dobra, odczep go od razu.
Poczekaj. Poczekaj, Marcin, bo zatrzymałem się na chwilę. Jest tu, dobra. A ty, robaczku.
Ładna przypad.
Tak, nie tykam tego, poczekaj. Daj go. Am, am, am. Tylko mi nie utop telefonu. Dobra. Czekaj. A ty, robaczku.
Dziękuję.
Piętaszek.
Ale fajnie z nurkiem.
<laughs>
Fajny biurnik.